Witam serdecznie na naszym spotkaniu, kolejnym spotkaniu z Biblią, z Nowym Testamentem. Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, które nurtuje zarówno naukowców, biblistów i teologów, jak i zwykłych wierzących. Pytanie, które brzmi, w jaki sposób historie o Jezusie przetrwały po śmierci Jezusa aż do spisanego pierwszego świadectwa o nim, czyli przez około 21 lat. W tamtych czasach 21 lat to prawie pokolenie. Jak to jest, że te historie przetrwały od śmierci Jezusa aż do momentu, do którego zostały spisane właśnie przez te 21 lat? Pomówimy tym samym o tak zwanym okresie ustnym, oralnym Nowego Testamentu, który tak naprawdę zaważył i ukształtował obraz Jezusa we wszystkich innych pismach Nowego Testamentu. Lata pomiędzy śmiercią Jezusa, czyli mniej więcej 30 rokiem naszej ery, a pierwszymi listami apostoła Pawła są latami absolutnej ciszy. <clears throat> Nie posiadamy żadnych źródeł pisanych pochodzących z tego okresu. W okresie od 51 do 64 roku naszej ery, czyli w latach działalności pisarskiej Pawła, posiadamy oczywiście przekazy dotyczące Jezusa, ale nie traktują one o życiu ludzkim, ziemskim życiu mistrza, tylko są teologiczną interpretacją jego życia, o którym Paweł prawie nic nie wiedział, albo wydaje się, że nie wiedział.
Bo aż dziw bierze, że Pawłowi nie przyszło do głowy, by wybrać się do Betlejem czy Nazaret, aby porozmawiać ze świadkami życia Jezusa, zobaczyć, jak mieszkał, gdzie żył, w jakich miejscach przebywał, gdzie umarł. Przecież żyło jeszcze kilka osób, które prawdopodobnie znały Jezusa osobiście. A i odległości pomiędzy Jerozolimą, Betlejem, Nazaret czy Kafarnaum nie nastręczały wielu kłopotów człowiekowi, który zwykł był poruszać się najczęściej pieszo. Nic takiego się nie stało. Jakby Pawła absolutnie nie obchodziła osoba Jezusa przedwielkanocnego, a ważny był tylko ten Jezus powielkanocny, zwany przez Pawła Chrystusem. Jakby nie interesował go Jezus historii, a był skupiony na tym Chrystusie wiary. Dopiero gdy dotrzemy do Ewangelii, czyli napisanych już od 40 do 70 lat po śmierci Jezusa, otrzymamy opis życia i wydarzeń Jezusa, lecz, jak zauważyliśmy wcześniej, nie były to często zapiski historyczne w naszym rozumieniu, czy wręcz biografie Jezusa, a podobnie jak u Pawła, teologiczne interpretacje w świetle Starego Testamentu, teologiczne interpretacje życia Jezusa w świetle Starego Testamentu. Gdzie więc możemy szukać wskazówek? Bo jeśli historia o Jezusie ma być w jakiś sposób przedstawiona światu, czy to przez pojedynczego człowieka, czy to poprzez instytucję lub system społeczny, to te sposoby muszą być opisane. Podstawowym źródłem pozwalającym nam wyszukać te sposoby zachowania historii Jezusa są, co tutaj mówić, jednak Ewangelie. Pierwsza wskazówka pojawia się, gdy zbadamy, jak często pojawia się słowo synagoga w Ewangeliach. I tak u Marka można znaleźć 11 odniesień do synagogi, u Mateusza 9 razy, 7 razy u Łukasza, a 5 razy w Ewangelii Jana. Wiemy z historii, że chrześcijaństwo zostało niejako wyłączone z synagogi, niejako poproszone o wyjście z synagogi, że nastąpił, co tutaj mówić, rozwód między synagogą a tymi pierwszymi gminami chrześcijańskimi w około 68 roku naszej ery i Ewangelia Jana jest jedyną z czterech Ewangelii, która ten konflikt przedstawia, stąd też jest najbardziej nieprzyjazna Żydom i judaizmowi, ale, to trzeba zawsze podkreślić, nie jest antysemicka. Jest antyjudaistyczna, ale nie antysemicka. Najważniejsze, że można mimo wszystko stwierdzić i zauważyć ten bliski związek pomiędzy ludzką pamięcią o życiu Jezusa, a życiem synagogi Żydów, że jakiś ten związek, jakaś koneksja jest. Druga wskazówka jest taka, że zanim zostały napisane Ewangelie, to pamięć o Jezusie, o Jego czynach, o Jego słowach były interpretowane za pomocą pism żydowskich Starego Testamentu i w rzeczywistości tak naprawdę osoba Jezusa była postrzegana i interpretowana jako wypełnienie proroctw i przepowiedni Starego Testamentu. Istnieje wtedy ogromna liczba odniesień osoby Jezusa do historii biblijnych, czy historii biblijnych do osoby Jezusa we wszystkich czterech Ewangeliach. Autorzy Ewangelii zakładali również, że ich czytelnicy lub słuchacze, najczęściej słuchacze, są bardzo dobrze zaznajomieni z pismami judaistycznymi, ponieważ nawet nie próbują tłumaczyć się z tego, dlaczego odnieśli osobę Jezusa do tej czy innej historii Starego Testamentu. Po prostu wiedzą, że słuchacze od razu to zrozumieją, od razu to chwycą. Z historią Jezusa i osób z nim związanych ściśle powiązane są historie dotyczące Mojżesza, Eliasza czy profetycznych wizji proroka Izajasza. I można na przykład ten zabieg zaobserwować, gdy patrzy się na postać Jana Chrzciciela. Wszyscy znający pisma żydowskie od razu znajdą w Janie Chrzcicielu tego, który przepowiada przyjście Mesjasza, a którym był Eliasz w Starym Testamencie. Jan Chrzciciel był ubrany w skórę wielbłądzią, opasany pasem skórzanym, jadł szarańcze i miód leśny. Skądinąd było to bardzo zdrowe jedzenie. Tak myślę, że gdyby nie został ścięty przez Heroda, to najprawdopodobniej na takim pożywieniu dożyłby sędziwego wieku.
Jan Chrzciciel bardzo przypominał osobę Eliasza, opisaną w drugiej Księdze Królewskiej w rozdziale 1, w wierszach 8 i następnym, i jego sposób życia na pustyni. Ten poziom komunikacji pomiędzy Żydami a naśladowcami drogi był bardzo bliski sobie. Na przykład w nakarmieniu tłumów przez Jezusa 5 chlebami i 2 rybami jest przypomnienie historii Izraelitów na pustyni i zapewnienie przez Mojżesza manny i przepiórek temu ludowi, który na pustyni siedzi i rozpacza, że nie ma co jeść. Zaś cuda czynione przez Jezusa są ściśle powiązane z cudami czynionymi przez Mojżesza, Eliasza i Elizeusza. Zaś osoba Józefa, opiekuna Jezusa, jest bliska osobie Józefa ze Starego Testamentu, który jest opisany w pierwszej Księdze Mojżeszowej w rozdziale 37 i w następnych. Tę samą analogię można przeprowadzić w Ewangeliach Mateusza i Łukasza. I takie zabiegi literackie nie tylko wskazywały Żydom, że życie Jezusa nie jest przypadkowe, tylko jest wypełnieniem obietnic prorockich Starego Testamentu, ale również ułatwiały zapamiętanie życia Jezusa osobom nieumiejącym pisać i czytać, a tylko słuchać, kojarzyć i zachowywać w pamięci, czyli po prostu zapamiętywać. Tak więc pamięć o Jezusie, zanim została przedstawiona w Ewangeliach, tak głęboko wrosła i sprzęgła się z pismami judaistycznymi, że można tylko wyciągnąć jeden wniosek. Tylko w synagogach mogło to się zdarzyć, ponieważ tylko tam ludzie mogli słuchać, czytać i rozmawiać i tłumaczyć pisma. Tylko w synagogach zachowana została historia świętych osób czy wielkich zdarzeń narodu wybranego i tylko tam te historie żydowskie mogły być na nowo opowiadane i interpretowane w świetle osoby Jezusa. Jak to się odbywało? No, spróbujmy postawić się w sytuację i doświadczenie ludzi z tamtego czasu i okresu świata pierwszego wieku naszej ery. Ogromna większość ludzi w tamtych terenach absolutnie nie potrafiła czytać i pisać. Oblicza się, że jedna osoba na 1000 potrafiła w podstawowym stopniu pisać i czytać, a w zasadzie tylko się podpisać. A byli to ci, którzy potrafili czytać i pisać, byli to kapłani, urzędnicy państwowi i świątynni i ludzie bogaci.
Nie było jeszcze druku, księgi były drogie i było ich bardzo mało. A jednak prości ludzie mieli bardzo szeroką wiedzę na temat swojej religii i historii swojego kraju i swojej religii. Gdzie mogli tę wiedzę posiąść? No, opisane jest to, że w synagogach. W synagogach, a więc musieli uczęszczać na nabożeństwa. Musieli. Taki był nakaz. Takie było jedno z wielkich przykazań, aby nie opuszczać zgromadzeń, aby Dzień Święty święcić i to specjalnie w miejscach świętych, czyli w świątyniach bądź synagogach. Jak wyglądały takie nabożeństwa? Opisane są dość dokładnie w Dziejach Apostolskich w rozdziale 13, wierszach 15 i 16. Otóż lektor albo rabbi czytali najpierw urywki Tory, czyli pięcioksięgu albo zakonu. Potem czytali urywki proroków mniejszych i większych i w tym punkcie nabożeństwa przewodniczący synagogi wstawał i pytał, czy ktoś chciałby odnieść się do tych czytań. Czy ktoś chciałby objaśnić ze swojego doświadczenia to, co usłyszał. Krótko mówiąc, kto miałby ochotę dać świadectwo swojej wiary, ale również i swojej wiedzy. Wyznawcy Jezusa wstawali wtedy i przypominali sobie zdarzenia z życia Jezusa, które zostały niejako pobudzone czy wzbudzone przez podobne wydarzenia opisane w Starym Testamencie. I tak na przykład działo się w przypadku Pawła w Dziejach Apostolskich w 13 rozdziale, w wierszach od 16 do 41, w trakcie przemowy Pawła do Żydów w Antiochii Pizydyjskiej. Jaki był sposób przekazywania historii o Jezusie i przechowywania w pamięci, zapamiętywania i przekazywania dalszym pokoleniom. A więc sabat po sabacie, rok po roku, synagoga po synagodze. Historie o Jezusie były opowiadane i łączone z tradycją żydowską najpierw ustnie, a potem w wersji spisanej. Przez lata na każdym nabożeństwie osoba Jezusa i liturgia nabożeństwa były ze sobą ściśle powiązane. To zaś oznacza, że przedstawiona w Ewangeliach wrogość Żydów do wyznawców Jezusa tak naprawdę nie istniała w tak dramatyczny sposób, A jeżeli już była, to była stworzona w określonym celu. I reasumując, można by powiedzieć, że w rzeczywistości Ewangelie są dziełami i produktami synagogi. Nie dość tego, cała późniejsza tradycja nowotestamentowa, tradycja Ewangelii, listów przetrwała tylko dzięki temu, że była synagoga. Kolejne spotkanie dotyczyć będzie apostoła Pawła, najwcześniejszego świadka Jezusa Chrystusa, choć nigdy, wygląda na to, że nigdy nie spotkał go osobiście, i najwcześniejszego autora Nowego Testamentu. Choć w naszych Bibliach wydaje się, że najwcześniejsze są Ewangelie, potem listy, dzieje apostolskie, a potem listy Pawła, Piotra i tak dalej, to jednak chciałbym, żebyśmy zachowali chronologię powstawania poszczególnych ksiąg Nowego Testamentu, a pierwszą księgą, pierwszym listem, jaki został napisany kiedykolwiek dotyczący Jezusa Chrystusa, to był list apostoła Pawła w 51 roku. Pierwszy list apostoła Pawła do Tesaloniczan. O tym będziemy mówić na kolejnym spotkaniu. Dziękuję bardzo.